Czy prestiżowa kancelaria w centrum Warszawy to wciąż szczyt marzeń o stabilizacji, czy może już tylko męcząca złota klatka, z której jedynym ratunkiem jest ucieczka na wieś? Joanna Jabłczyńska, ikona polskiej pracowitości i kobieta, która przez lata udowadniała, że można być jednocześnie gwiazdą popularnego serialu i wziętą radczynią prawną, właśnie zszokowała opinię publiczną szczerym wyznaniem o porzuceniu swojej prawniczej kariery. W styczniu 2026 roku, kiedy większość z nas wciąż wierzy w mit bezpiecznego etatu i solidnego wykształcenia, Jabłczyńska bez ogródek stwierdza, że praca w palestrze jest dla niej po prostu nieopłacalna życiowo. To bolesna i niezwykle trzeźwa diagnoza, która uderza w same fundamenty polskiego myślenia o sukcesie i prestiżu zawodowym. Joanna Jabłczyńska przez dekady była dla wielu Polaków wzorem do naśladowania, łącząc od najmłodszych lat występy na Wspólnej z morderczymi studiami na Wydziale Prawa i Administracji Uniwersytetu Warszawskiego. Nie była to jedynie celebrycka zachcianka, ale konsekwentnie budowana droga zawodowa, zwieńczona aplikacją radcowską w 2014 roku oraz licznymi studiami podyplomowymi dla doradców inwestycyjnych. Przez lata prowadziła własną kancelarię, zajmując się obsługą korporacyjną i prawem mediów, a jej klientami były największe nazwiska polskiego showbiznesu. Wydawało się, że Jabłczyńska to maszyna do wygrywania, która nie zna zmęczenia i zawsze ma plan na przyszłość. Jednak najnowsze wyznanie aktorki w programie Halo, tu Polsat obnaża mroczną stronę tego idealnego wizerunku i pokazuje, jaką cenę płaci się za realizowanie cudzych marzeń o porządnym wykształceniu. W rozmowie przed kamerami aktorka przyznała wprost, że jej priorytety uległy całkowitej zmianie i nie jest już sfokusowana na robienie kariery w branży prawniczej. Padły tam słowa, które w ustach osoby o takim dorobku brzmią wręcz rewolucyjnie. Tak szczerze, po latach to już bardzo odchodzę od kancelarii i od pracy prawnika. Jest to taki fajny plan B, ale za dużo mnie to kosztuje. Jest to nieopłacalne życiowo. To sformułowanie o życiowej nieopłacalności to klucz do zrozumienia współczesnego buntu czterdziestolatków w Polsce. Jabłczyńska jasno daje do zrozumienia, że stres, odpowiedzialność za skomplikowane sprawy korporacyjne oraz wieczny wyścig z terminami przestały dawać jej satysfakcję, która równoważyłaby utratę spokoju i wolnego czasu. Jako insiderzy obserwujący warszawskie życie zawodowe widzimy tu fascynujący proces demontażu mitu, który kazał polskim rodzicom przez dekady powtarzać swoim dzieciom mantrę, że trzeba mieć konkretny fach w ręku i dyplom prestiżowej uczelni. Sama Joanna nie ukrywa, że to właśnie presja domowa i nakierowywanie przez rodziców pchnęły ją w stronę paragrafów.
Zawsze mi rodzice mówili, że trzeba mieć porządne wykształcenie, wyznała aktorka, obnażając tym samym mechanizm, który dotyczy tysięcy wykształconych Polaków pracujących dziś w zawodach, których nienawidzą, bo tak wypadało. Wygląda na to, że Jabłczyńska po dwóch dekadach w blasku Jupiterów i na salach sądowych w końcu odważyła się na własną autonomię. Jej ucieczka od miejskiego zgiełku i przeprowadzka na wieś, gdzie odnalazła spełnienie przy remoncie stuletniej stodoły, to nie tylko chwilowy kaprys celebrytki, ale przemyślana strategia przetrwania w świecie, który wymaga od nas coraz więcej za coraz mniej. Przebranżowienie gwiazdy w stronę prowadzenia programu Dzień Dobry, remoncie i rola influencerki promującej Slow Life na podwarszawskiej prowincji to sygnał, że definicja sukcesu w Polsce roku 2026 właśnie się zmienia. Dziś prestiżem nie jest już własna kancelaria czy asystentka w biurze, ale możliwość pracy w ogrodzie i święty spokój z dala od warszawskich korków i toksycznego stresu korporacyjnego. Joanna Jabłczyńska, rzucając prawo, staje się twarzą pokolenia, które zrozumiało, że zdrowie psychiczne i harmonia są warte znacznie więcej niż najwyższe stawki godzinowe za poradę prawną. To masakra dla tradycyjnego postrzegania hierarchii zawodowej, gdzie prawnik zawsze stał wyżej niż osoba zajmująca się remontami czy ogrodem. Analitycznie patrząc na ten ruch, widać wyraźnie, że Jabłczyńska jako jedna z nielicznych potrafiła przekuć swoją popularność w realną wolność wyboru. Podczas gdy wielu jej kolegów z palestry marzy o wyjściu z systemu, ale boi się utraty statusu, ona po prostu zamknęła drzwi kancelarii i poszła tam, gdzie czuje się szczęśliwa. Jej historia to bolesna lekcja dla wszystkich, którzy budują swoje życie na oczekiwaniach innych, zapominając o własnych potrzebach. Czy rezygnacja z kariery radcy prawnego to ostateczna decyzja? Na ten moment prawo staje się dla niej jedynie zabezpieczeniem, owym planem B, który pozwala spać spokojniej, ale nie jest już motorem napędowym jej codzienności. Polska w 2026 roku potrzebuje takich szczerych wyznań, by odczarować kult wiecznej produktywności i pokazać, że zmiana ścieżki zawodowej po 40 to nie porażka, ale najwyższa forma życiowej mądrości. A Państwa zdaniem, czy porzucenie prestiżowego zawodu w imię spokoju na wsi to odwaga, czy może marnowanie lat ciężkiej nauki i wypracowanej pozycji zawodowej? Jeśli ten materiał i analiza bolesnego rozstania Joanny Jabłczyńskiej z prawem były dla Ciebie interesujące, to koniecznie polub ten film, udostępnij go znajomym i zasubskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić żadnej nowej analizy prosto z serca warszawskich salonów i wiejskich azyli polskiego showbiznesu.